Tak, słucham, przyjąłem zadanie nagrać kolejny gameplay na kanał Być jak Herkules. Także kawa gotowa, gra gotowa i akcja. Witam Was w kolejnym gameplayu na kanale Radosław Zarzycki Być jak Herkules. Kanał typowo fitnessowy, jednak z takim elementem gamingowym. Czasami sobie w coś pogrywamy, żeby oderwać głowę w innym kierunku. Póki co gra jest tylko jedna, ale tak jak mówiłem kiedyś, być może tą serię rozbudujemy o inne gry, a być może też będą gry z gościnnymi występami innych twórców, innych youtuberów, w takiej jej formie multiplayer na przykład, czy też jeden na jednego. Tak, takie są plany w jakiejś tam dalekiej przyszłości, ale póki co tak daleko nie myślimy, tylko myślimy o tym, co nas czeka w grze Bully, czyli GTA w szkole. Jest to odcinek szósty, polecam sprawdzić sobie wcześniejsze odcinki. No i cóż, nie przeciągając, patrzymy, co nas czeka w dzisiejszym odcinku. Zdrówko. No i okej, jesteśmy załadowani do świata gry, nasze Bullworth Academy, szkoła dla prawdziwych przestępców i kryminalistów. Mamy naszą ulubioną nauczycielkę, która się trzęsie na myśl o dyrektorze. Tak, ona ma jakąś dziwną relację z tym dyrektorem, ja drgawki na jego myśl. W ogóle nie wiem, czego ona uczy, czy ona jest tylko sekretarką, czy o co chodzi, ale no cóż, jest jaka jest. Bierzemy sobie gumkę recepturkę, bo do czegoś one muszą się w końcu przydać, nie? I cóż, lecimy od razu na misję, bo tutaj nie ma co czekać, dużo fabuły jest do popchnięcia do przodu. Zresztą w tej szkole, jak widzicie, każdy chce nas zabić, już biegnie za nami jakiś typ, piąchę w plecy nam daje. Także nie, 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 my stąd wychodzimy, bo trzeba fabułę popchnąć do przodu. Szósty odcinek, 6%, także jeszcze dużo gierczenia przed nami. Mamy misję w akademiku dla chłopaków, czy też dormitorium dla chłopaków. Tam, gdzie przeważnie zaczynamy gierkę, no ale teraz był zapisek w szkole. Idziemy. Zobaczymy, co nas czeka tym razem. Pomóż Garemu. No okej, mamy naszego Gary'ego, który się klepie po kolanach, jakby miał chorobę sierocą.
There you are. Come on, I found something incredible.
Hold on, relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again.
It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something.
Ten ziomek jest niesamowity, ale w ogóle intryguje mnie to, że to jest akademik i tu powinny być jakieś sprzątaczki,
What bigger picture?
We are gonna take over this school.
co nie? Ale na ścianie wisi plakat z dyrektorem z napisem loser, także
We are not taking over anything right now.
Time and tide wait for no man, my friend.
tu chyba nie ma żadnej sprzątaczki, która ogarnia ten akademik. Zresztą widać po jego stanie, że <laughs> chyba takiej sprzątaczki nie ma.
But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl.
A tutaj sprzątaczka musiała być jak jakiś super żołnierz komandos, żeby sobie poradzić z tymi przestępcami w tej szkole, bo tu każdy ma poziom umiejętności jakby bojowych na poziomie Kapitana Ameryki.
You're full of it. So you keep telling me, look, now come on. I promise you, after this, things are never gonna be the same again. Oh, I'm so excited. I should have stopped taking those pills Ages ago.
Yeah, right.
A agresja na poziomie Hulka.
Whatever you say, Gary.
Dobra, dostaliśmy jakieś zadanie od Gary'ego. Coś, z powodu czego on się tak ekscytuje, jakby, nie wiem, odkrył gdzieś jakieś tajemnie schowane świerszczyki. Jeżeli wiecie, o czym mowa. Lekcja się w ogóle zaczęła, także też jest srogo, bo cóż, muszę opuścić lekcję. Gary pewnie puszcza każdą, widząc po tym, jak on się zachowuje. Ale widzę, że WF-u nie opuszcza, bo muszę go gonić aż na desce. Dobra, co tu się dzieje, Gary?
I keep imagining myself in charge of a large empire.
Mam armię klonów pokonać, którzy nie umieją strzelać z procy. Tak się strzela z procy, a nie tak ojejej. Nie, nie, nie. Dobra, daj mi baseball, ziom. Daj baseball, daj baseball, daj baseball. No i strzał, i strzał, i strzał. Dobra, jeden leży. Drugi leży. Hop. O, złamałem baseball na jego głowie. W ogóle, ziomek, ty jeszcze to przeżyłeś, jak ci złamałem baseball. Bum. Jedna sztuka. A teraz, Gary, tak. Mówisz, że jestem jak mała dziewczynka, który płacze. Pokaż, czy ty się umiesz bić. Ja ci z tym ziomem nie pomogę. No, dobra, dałeś mu radę. Szacuneczek. Tyn, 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 tyn. Idziemy sobie do piwnicy. A nas tam prefekci gonią, także wejść do szkolnej piwnicy. Wbijamy sobie drzwi otwarte tak na legalu.
This is a little different from how I remember.
Szkolna piwnica, podejrzana muzyka. I ta piwnica wygląda już tak, jakbym miał coś tutaj znaleźć. Także zanim pójdę za Garym, to kopnę sobie na przykład tą skrzynkę.
That switch over there controls the door.
I nic tu nie ma. A w tej skrzynce? I nic tu nie ma. Nie, petarda była. Widzicie? Czasami warto jest poszukać. Tu jest łóżko na przykład z materacem, na którym jakiś menel może spać.
That switch over there.
I nic tu więcej nie ma. Telewizory, jakieś tam rzeczy. No dobra, nic tu więcej nie ma odkrywczego. Musimy otworzyć drzwi.
What's this? Not here. Follow me.
Na razie czuję się, jakbym chodził w jakichś dziwnych... No jak w piwnicy, tak? Tylko że to nie wygląda jak szkolna piwnica, tylko jak teraz patrzę, jakieś centrum badawcze nad mutantami.
That cage wasn't locked before.
To jak kratka, gdzie zamknęli jakiegoś właśnie mutanta i robili na nim eksperymenty. Może w tych skrzynkach będzie coś, co mi się bardzo przyda. Ktoś schował tam napoje gazowane, kolejne petardy. Cyk i dechę.
Armed and dangerous.
Mogę z tej dechy właśnie się potem klepać tak o, dobra. Tutaj musimy otworzyć kolejne drzwi.
Can't have a switch.
Nie wiem, kto tak konstruuje piwnicę, ale tutaj jest zdecydowanie lepiej, warto tą dechę mieć ze sobą. <laughs> Żarty żartami, ale siłownia, której ja ćwiczę, też jest w piwnicy. Jak się do niej idzie, to też tak różnymi korytarzami się idzie. A jak siłownia wygląda, to rzucę wam tutaj zdjęcie zaraz. A my idziemy sobie dalej.
We can't get In there. How can we get at the switch?
Okej, kolejne tajemnicze pomieszczenie. I musimy tam się dostać.
I could hurt someone with this.
Nie możemy.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over something.
Jakiś przełącznik tam strzelić.
Make it hit the switch.
Może tą cegłową, która tutaj leży. Cyk. Cegłowa. Nie, nie, nie w Gerego, nie w Gerego. O, tam.
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over something.
Yeah!
Jimmy, over here!
<clears throat> Powiem wam, że trochę się boję tego miejsca. Tu prąd razi.
Here's another switch I used to Live wires!
I co, ja mam być takim komandosem? Matko jedyna, patrzcie, co Jimmy robi.
Looks like now we get
Normalnie prawdziwy komandos żołnierz.
the switch.
Nie wiedziałem, że to jest zdolność bardzo ułomnego, ale jednak czołgania się. I co, wejdę w te pioruny? Jakim cudem one znikły? A, tam chyba Gary wyłączył. Gary, Gary, ty to jesteś.
I'm just gonna collect this.
Gumka, recepturka, cyk, cyk, cyk. Wyobraźcie sobie, że ktoś, kto w tej piwnicy funkcjonuje na co dzień,
Almost there.
musi tak otwierać sobie te rzeczy? Czy ta piwnica w ogóle w jakimś celu jest? Czy po prostu ktoś ją skonstruował i zapomniał? I tam wchodzą tylko uczniowie. Na pewno widzę, że wchodzi jakiś psycholog, który zbiera dynie.
A steam leak. I've heard of those happening, but I've never seen one.
Mhm. Te dynie można było kopać we wcześniejszym odcinku Halloween, czego ja nie robiłem. I można było zbierać ilość skopanych dyni i może jest jakaś nagroda.
Oh, there's a fire extinguisher.
Także specjalnie dla Was ja dam kopniaka w dynię. Zobaczymy, czy ja coś z tego powodu dostanę, czy tylko będę miał ubrudzone buty od mazi dyniowej i zniszczę czyjąś ciężką pracę, kto wycinał te buźki w tych dyniach, czy jednak czeka na mnie jakaś specjalna broń zniszczenia na przykład, albo jakaś nowa umiejętność typu opanowałeś mega silne kopniaki w głowę dzięki temu, że kopałeś dyniowe głowy. Nie wiem, także kopiemy, bo tutaj chyba są wszystkie te dynie, te 27, no to jest 27. Cyk. Ostatnia, uwaga! Odblokowano jakiś tam sekret, dyniową głowę. Okej.
The steam would stop.
Tu mamy radyjko.
I can use that.
Raczej tranzystor, który możemy dla pana Menela dawać za nauczkę nowych ciosów. Także jest warto je zbierać. A tu mamy gaśnicę, którą chyba, jak dobrze zrozumiałem, musimy schłodzić to całe ustrojstwo tutaj. Ne, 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 ne. Dzięki czemu tutaj znikła para. Czajcie to? To jest tak przemyślane wszystko w tej grze, że musicie zrobić coś, żeby pójść dalej. Tu para chodziła, to była taka tajemna przeszkoda. Dobra.
I teraz to czuję się trochę jak w Prison Breaku, tam się też takimi kanałami chodziło, bo to już typowo są kanały. Albo jak w Spider-Manie i spodziewam się, że zaraz jakiś lizard na mnie wyskoczy, o stamtąd na przykład pasowałoby na takich ludzi jaszczurów. Ale nie ma ludzi jaszczurów. I zdecydowanie za mało znajdziek tu jest. Tu powinny być jakieś super przyrządy. No patrzcie, tu powinni trzymać jakieś badawcze... jakieś badanych mutantów. Typowo. No, masakra. Gary, powiedz mi lepiej, co my tu mamy robić, bo
It's right down there.
to nie jest coś, co wygląda bezpiecznie. Mówiłem, kanały.
So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense.
Okej.
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
This is where I stand up to you, my friend.
No wreszcie, będziemy się klepać z Gerym?
What are you talking about?
I know you hate me, Jimmy boy.
Ciebie nie da się lubić, ziomeczku.
I know you said all that stuff about me behind my back.
What are you talking about?
Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me!
No cóż, Gary tutaj chyba na nas skoczy z góry w takim razie.
Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
Nie wiem, Gary, czy wiesz, ale zapowiadasz własny koniec. No tak, wiadomo, się posłużyłeś gorylem.
Me, Russell?
Gary, now I hate you.
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
Ah.
Oczywiście go podpuścił kłamstwami na nasz temat.
What? Come here. Russell wants vengeance.
No dobra, także dostajemy misję specjalną, że mamy pokonać goryla, który nas chciał sklepać w pierwszym odcinku. Przed czym uchronił nas prefekt, czyli tak jakby ochroniarz szkoły. O Jezu, co on jest? Rhino ze Spidermana? Matko jedyna. Ja mówiłem, że klepanie z głowy to jest głupi pomysł. Ale to dopiero takie wbieganie na kogoś z głowy. Jak go w ogóle pokonać? Ma duży pasek życia. Dobra, może jakieś przyrządy, nie decha. Może proca. O nie! <clears throat> Jak ja tego będę unikał, to on wbiegnie może głową w tą ścianę i mu się życie zabierze. Jezusie, co on robi? Cyk, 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 cyk. Dobra, i teraz mogę z procy w niego celować. Okej, z dynamitu. O nie! To się nie zapowiada dobrze dla mnie.
Jak z każdym bossem generalnie powinno się udać znaleźć na niego sposób. I tym sposobem jest to, żeby on tą głową wbijał się w ten murek. Tylko że trudno jest wbrew pozorom tego unikać, albo jestem ultralamusem. No nie. Niech ktoś mi rzuci puszkę coli. Ojojoj. A może zrobiłem to specjalnie, tak jak w Dragon Ballu, jak się padło, to potem się odrodziło, mając wyższą staminę, także druga próba. Zresztą no, nie byłoby ciekawie, gdybym wygrał od razu, bo chcę zobaczyć, co się stanie, jak przegram. Co ten ziomek tu robi? Ile on klas musiał nie zdać?
So, Jimmy boy, here we are, the hole.
Okej, mamy jeszcze raz tą super przemowę Gary'ego, także ja ciebie przewinę, bo nie chce mi się ciebie słuchać.
The place where this school separates the men from the boys.
I teraz wzbogaćcie doświadczenia o to, że walczymy z Rhino ze Spidermana. Wiem, że muszę doprowadzić do sytuacji, gdzie on wbiega banią we mnie. Sterowanie tutaj jest jakieś dziwne. To jest przystosowane bardziej do joysticka chyba niż do klawiatury. Dobra. Wyszło. Widzę, że jak przytrzymuję ciosy, to on i tak je zgarnia, jak są naładowane. Także nie muszę, tylko jest warunek, że ciosy muszą być przytrzymane. Bum. Ha. Także nie trzeba wcale uciekać przed jego banią, tylko wszystkie... O nie, z klaty mi walnął. Ale dobra, jest zdecydowanie lepiej niż było wcześniej. No dawaj, dawaj, dawaj. Wbiegaj głową w ścianę. Cyk. I przytrzymany cios. Przytrzymany, przytrzymany. Przytrzymany, przytrzymany, przytrzymany. Pyk, pyk, pyk. Nie, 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 uciekamy. Co on chce nas złapać? Zmęczył się. Za dużo papierosków się paliło, Russell. Pasujesz na takiego, który tam sobie podpala za akademikiem. Bum! O nie, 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 nie. Ale widzicie, tak jak mówiłem, bogatsze o doświadczenie. Jezusie, kręgosłup złamany. Ale jeszcze jest szansa, jeszcze Jimmy, jeszcze dasz mu radę. Ty lubisz takie walkę na krawędzi, życie na krawędzi, ne, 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 ne. Ale to już nie jest to. Nic mi życia nie stracił w ten sposób.
Matko jedyna. Wow! No i dobra, Russell położony. A my mamy umiejętność walki niczym prawdziwy wojownik, to jest w ogóle taki podziemny krąg.
You happy now, jerk?
I co teraz, Gary?
Ecstatic! I love to watch two morons beat the crap out of each other.
Why'd you do it, Gary? I thought we were friends.
Nie da się przyjaźnić z tym pajacem.
Friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend.
W ogóle co tu robią takie przyjemne kujoniki?
No.
Chociaż jak wiemy, w tej szkole nie ma kujonów, tu wszyscy są bandytami.
I'm taking over this school, and you're just a liability. See you around, moron!
Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell?
Oh.
Mamy teraz nowego ziomka?
Yeah?
Look, I never said anything about your mom or farmyard animals.
You did it?
No, but I want you to stop bullying weak kids.
Why?
Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone.
Patrzcie, jak tutaj nasz Jimmy resocjalizuje tutaj tego koleżkę.
Oh, okay. Sorry. Bad Russell.
Niesamowite. Nasz Jimmy jednak nie jest taki zły.
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over.
O, rozdział drugi.
But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Wow! Właśnie skończyła się kwarantanna i otworzyli nam szkołę. W sensie teren szkoły, możemy wyjść na zewnątrz.
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
No, sir, I never pugilized in my life.
Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
No, I never said that.
Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility.
Okay, sir.
Tutaj nawet kucharka ma zadania nauczycielskie, uczy pokory.
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
So, what's it to you?
Hey, listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you.
Yeah, whatever.
Okay.
Jakiś nowy koleżka, z którym nasz koleżka Jimmy nie chce sobie przystawać. Dostaliśmy w ten sposób aż 3 misje i kawał miasta. Aż nie wiem, co teraz zrobić. Czy wykonywać jakąś misję, czy może pójść sobie na zakupy. Nawet możemy iść do barbera. Masakra. Po prostu odblokowaliśmy sobie miasto. Kwarantanna ustąpiła. Co prawda część miasta jeszcze jest w kwarantannie i jest taka szarobura, ale po prostu też masa miasta jest do naszej eksploracji. Incredible. Incredible. Ale dla bezpieczeństwa pójdę sobie tą grę zapisać, bo ja wiem też, że ona potrafi się wyłączyć w najmniej odpowiednim momencie. Także sobie ją zapiszemy. Cyk.
Zobaczymy, ile w ten sposób mamy procentów gry. 8%. Przeskoczyło nam z 6 na 8. Także ta jedna misja w kanałach, podziemny krąg fajterski i jakby resocjalizacja goryla daje nam 2% misji. Szczerze, ja nie wiem, co tu dla was zrobić w tym odcinku, bo chętnie bym sobie pooglądał mapkę, a że już gram około pół godziny, to może tym mega akcentem i końcem kwarantanny zakończymy odcineczek. A w przyszłości sobie poznamy to miasto całe i zaczniemy pchać fabułę dalej. Why not? Taki krótki gameplay czasem też się przyda. Bo zobaczcie, co na nas czeka. Można brać sobie dechę i teraz całe miasto stoi dla nas otworem. Coś, co wcześniej wydawało się nieistniejące, to teraz mamy wielkie miasto do eksploracji, gdzie na razie nie widzę ani żywej duszy, co prawda, ale czuję, że czeka na nas tu wiele niespodzianek. O, jest już armia klonów. Fajnie. Dobra, także serio, kończymy w tym miejscu. Zobaczymy, co nas czeka w tym jakże kolorowym mieście. Wiem na pewno, że mogę być już przestępcą i policja na mnie poluje. Z faktu, że jeżdżę na desce. Pewnie dlatego, że pod prąd. Dobra. Nie, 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 nie. Nie chcę iść do więzienia albo do poprawczaka. Ciekawe, czy się da iść do czegoś takiego, jak jestem nieletni. Gdzie ja wyląduję w takim przypadku. Tego dowiemy się w kolejnym odcinku. Zakończymy jakimś trikiem fajnym, hopa. Dobra. Elo, ziomeczki.